Tak? Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył. Twoja popularność spada. Mój panie! Jakieś polecenia? Stan skarbca bez zmian. Czekamy na rozkazy. Tak? Wyruszamy. Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył. Już nas tu nie ma. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Potrzeba drewna.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
الحصان سريع. الحصان سريع.
Niedołęga. Gałgan. Wieśniak.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
نحن أبطال. الفرس تعدو.
Wiadomość od szczura.
Ach tak! Teraz zaczynasz się martwić. Moje armie zaraz cię dopadną. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Wiadomość od szczura.
Ach tak! Teraz zaczynasz się martwić. Moje armie zaraz cię dopadną. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Wiadomość od szczura.
Oto ja, mocarny de Pus, twoje przeznaczenie. Wkrótce zatriumfuję nad tym zbiegowiskiem, które nazywasz swoją armią.
Wiadomość od szczura.
Ty nierozważny prostaku, z ogromną przyjemnością zajmę się tobą osobiście.
لا من اقتلهم جميعا.
تحلق.
Wiadomość od szczura.
Ty nierozważny prostaku, z ogromną przyjemnością zajmę się tobą osobiście.
هدفنا واضح. اقتلهم جميعا. الشهاب سنحلق. هدفنا واضح. اقتلهم جميعا. الحصان سريع.
Wiadomość od szczura.
Świat do reszty oszalał. Ja? To przecież ja miałem cię rozgnieść.
بأمرك. اركب مثل الريح.
Wiadomość od szczura.
Moja strategia sprawdza się doskonale. Nie możesz się ze mną równać.
Wiadomość od szczura.
Świat do reszty oszalał. Ja? To przecież ja miałem cię rozgnieść.
Wiadomość od szczura.
Świat do reszty oszalał. Ja? To przecież ja miałem cię rozgnieść.
Wiadomość od szczura.
Świat do reszty oszalał. Ja? To przecież ja miałem cię rozgnieść.
Wiadomość od szczura.
Świat do reszty oszalał. Ja? To przecież ja miałem cię rozgnieść.
ننتظر. الفرس تعدو. سننتصر. لا من أسرع.
Wiadomość od szczura.
Ach tak! Teraz zaczynasz się martwić. Moje armie zaraz cię dopadną.
Wiadomość od szczura.
Oto ja, mocarny de Pus, twoje przeznaczenie. Wkrótce zatriumfuję nad tym zbiegowiskiem, które nazywasz swoją armią.
الحصان سريع. نحن أبطال. خيولنا جاهزة. اركب مثل الريح.
To pogrom.
الحصان سريع. هدفنا واضح. الحصان سريع. الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
بأمرك. الفرس تعدو.
Wiadomość od szczura.
Ach tak! Teraz zaczynasz się martwić. Moje armie zaraz cię dopadną. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
الحصان سريع. سموكم.
To pogrom.
إلى نهايات الأرض. الحصان سريع.
Wiadomość od szczura.
Przestraszony? Sławetne armie Duke'a de Puce zmiotą cię równie łatwo, jak ja odganiam muchę ze swojego ramienia. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
ننتظر. لا.
Wiadomość od szczura.
Nie ma powodu do paniki. Szczurku, tylko bez paniki. Uspokój się, proszę, uspokój!
نحن أبطال. اركب مثل الريح.
Wiadomość od szczura.
Przestraszony? Sławetne armie Duke'a de Puce zmiotą cię równie łatwo, jak ja odganiam muchę ze swojego ramienia.
الحصان سريع. خيولنا جاهزة. الشهاب تحلق.
Pogrom.
الحصان سريع.
Poczuj moc.
الحصان سريع.
Twoja armia zbliża się do limitu liczebności.
بأمرك. سننتصر.
To pogrom.
هدفنا واضح. الحصان سريع.
Twoja armia zbliża się do limitu liczebności.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Twoi sprzymierzeńcy.
سموكم. الفرس تعدو. اقتلهم جميعا. نحن على استعداد. المسيرة الطويلة. ننتظر. الشهاب تحلق.
Doskonale.
نحن أبطال. خيولنا جاهزة.
Doskonale.
سننتصر.
Twoja armia zbliża się do limitu liczebności.
الشفرة حادة.
Twoja armia osiągnęła maksymalną liczebność.
الحصان سريع. بأمرك.
Wiadomość od szczura.
Sprawy mają się dobrze? Tak. Ehe. Myślę sobie, ehe. Myślę, że tak właśnie powinno być, czyż nie?
الشفرة حادة. مستحيل. ننتظر. اقتلهم جميعا.
الشهاب تحلق.
Jesteśmy atakowani.
نحن أبطال. لا من أسرع. روحي.
Wiadomość od szczura.
Proszę, błagam, o, bądź wielkoduszny i nie krzywdź mnie, proszę.
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
نحن مستعدون للتحليق. المسيرة الطويلة. الحصان سريع.
خيولنا جاهزة.
اركب مثل الريح. الفرس تعدو.
Wiadomość od szczura.
Nie ma powodu do paniki. Szczurku, tylko bez paniki. Uspokój się, proszę, uspokój.
سننتصر. هدفنا واضح.
Wiadomość od szczura.
Tak, teraz zaczynasz się martwić. Moje armie zaraz cię dopadną.
هدفنا واضح. اقتلهم جميعا.
Wiadomość od szczura.
Oto ja, mocarny de Pus, twoje przeznaczenie. Wkrótce zatriumfuję nad tym zbiegowiskiem, które nazywasz swoją armią.
Wiadomość od szczura.
Ty nierozważny prostaku, z ogromną przyjemnością zajmę się tobą osobiście.
بأمرك. الشهاب تحلق. سموكم. لا من أسرع.
To pogrom.
سننتصر. هدفنا
Twoja armia zbliża się do limitu liczebności.
الشفرة حادة. الشفرة حادة.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Poczuj moc.
ننتظر. هدفنا واضح.
Wiadomość od szczura.
Świat do reszty oszalał. Ja? To przecież ja miałem cię rozgnieść.
اقتلهم
Wiadomość od szczura.
Świat do reszty oszalał. Ja? To przecież ja miałem cię rozgnieść.
سننتصر.
Wiadomość od szczura.
Świat do reszty oszalał. Ja? To przecież ja miałem cię rozgnieść. Jesteśmy atakowani.
الشهاب تحلق. سننتصر. خيولنا جاهزة. هدفنا واضح. اقتلهم جميعا. الشهاب تحلق.
Twoja armia zbliża się do limitu liczebności. Twoi sprzymierzeńcy.
الحصان سريع كالريح.
Doskonale.
Jesteśmy atakowani.
بأمرك. سننتصر.
Twoja armia osiągnęła maksymalną liczbę.
سموكم.
Doskonale. Doskonale.
ننتظر. هدفنا واضح. نحن أبطال.
Doskonale.
Wiadomość od szczura.
Ty nierozważny prostaku, z ogromną przyjemnością zajmę się tobą osobiście.
Doskonale.
خيولنا جاهزة.
الحصان سريع. اقتلهم جميعا. الشهاب تحلق. سننتصر. هدفنا واضح.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
نحن على استعداد.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Podatki są troszeczkę za wysokie. Błagam, sir. Mam rodzinę na utrzymaniu. Horrendalne podatki. Och nie, znowu to samo.
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir.
Nie wiem już, skąd mam brać na to pieniądze.
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir. Jesteśmy atakowani.
بأمرك. اقتلهم جميعا. سموكم، هل حسمت المعركة؟
Twoja armia zbliża się do limitu.
Wiadomość od szczura.
Przestraszony? Sławetne armie Duke'a de Puce zmiotą cię równie łatwo, jak ja odganiam muchę ze swojego ramienia.
Poczuj moc.
خيولنا جاهزة. اركب مثل الريح. الحصان سريع.
Gra zatrzyma.